Hello.
Aha.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy się drugi raz.
A, okej. Dla tych, którzy nie wiedzą, jakbyś mógł się przedstawić, dobra?
Módlmy się. Jestem o rok doświadczony. Ja już dużo osiągnąłem, że byłem w tym programie, że zostałem pokazany w telewizji.
Masz nieprawdopodobnie smukle, owłosione pęciny!
Ja pracuję w centrum handlowym, dużo ludzi mnie rozpoznaje, mam fanów stałych. Dostanie ktoś, mam kolegę, który dostał 3 razy tak, nic nie robi. Ja dostałem 3 razy nie i więcej zyskałem. Werdykt nie jest najważniejszy. Zostałem zapamiętany po prostu. Przychodzą ludzie po autografy do pracy. Mikołaj przyszedł, to muszą być prezenty.
Super.
To jest takie pierdzi piano, Kaczor Donald i karty dla dzieciaków.
Bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję, Wojtku.
A tutaj mam różę, bo jest pani kobietą romantyczną, przynajmniej ja tak odczuwam.
A co ja, nie?
Pani jest kobietą charyzmatyczną, pani Agnieszko.
Tata.
Ogień! A tutaj jest aktorstwo, proszę bardzo, różę wręczymy.
Tata.
Proszę bardzo.
Dziękuję ci, Mikołaju.
No, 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 no.
Dobrze.
Dziękuję.
A dla Agustina Egurroli mam taki, on taki jest na scenie, taki gigant, taki, że ciężko go utrzymać, rycerz, dlatego te kajdanki czasem, żeby zablokować.
Rycerz, rycerz. O, wow, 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 wow.
Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo, dziękuję.
Ej.
Gdyby przyszedł do mnie taki Mikołaj, to bym go wepchnąłbym go z powrotem do komina.
Fryzurę ma dobrą. Ale co on robi, że co?
Dziękuję.
Akurat skończył. Dobra.
Dziękuję.
Dziękujemy bardzo.
Stary, to był najgorszy występ programu Mam Talent. Możesz być z siebie dumny.
Tak, jest sukces!